Chodzę, huragan, światła padają na mnie. Wszyscy patrzą z podziwem, a wrogowie są martwi. Nie pytaj, skąd to mam, brat, to czysta gra. To mój wjazd, zapamiętaj mnie tak, jak trwa. Wchodzę na blok, robię to jak boss. Wokół ciemne okulary, złoto flex na nos. Nie pytaj, skąd to mam, brat, ja gram jak poker. Ryzyko jak codzienność, stawiam życie na joker. Na stole leżą plany, w kieszeni nowe karty. Mówisz, że chcesz wejść, ale nie masz jeszcze wprawy. Tu każdy ruch to sztuka, tu każdy ruch ma styl. To mój wjazd, rozpalam ten vibe. Pieniądze na stole, płonie cały kraj. Styl na max, widzisz ten blask. Ciemność za plecami, ja idę po skarb. Każdy krok precyzyjny, każdy plan jak diament. Mówią, że gram ostro, ja nazywam to talent. Nie ma miejsca dla słabych, to gra tylko dla mocnych. Życie pisze zasady, a ja gram w wersji nocnej. To mój wjazd, rozpalam ten vibe. Pieniądze na stole, płonie cały kraj. Styl na max, widzisz ten blask. Ciemność za plecami, ja idę po skarb.